Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam MINI Clubman Cooper z 2019 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada 1,5-litrowy silnik benzynowy o mocy 136 koni mechanicznych, który współpracuje z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na przednią oś. Samochód wyposażony jest w 17-calowe obręcze aluminiowe. Posiada czarny dach i czarne lusterka, a cały jest w kolorze British Racing Green Metallic. Czarne koła, srebrne klamki, dostęp komfortowy. A zaglądając do środka widzimy fotele z tapicerką tkanina Firewall Carbon. Samochód wyposażony jest w nawigację, dotykowy ekran, ogrzewane przednie fotele, klimatyzację automatyczną dwusferową, ostrzeżenie przed kolizją, wejście USB, gniazdo 12V, elektryczny hamulec ręczny, schowek w podłokietniku, a przebieg tego samochodu to 65 425 km. Posiada również wielofunkcyjną kierownicę, gdzie po lewej stronie znajdziemy tempomat oraz limiter, a po prawej sterowanie multimediami, nagłośnieniem. Tylna kanapa wyposażona jest w dwa zestawy mocowań Isofix na foteliki dziecięce. Są również kratki nawiewu oraz dwa wejścia USB typu C. W specyficzny sposób otwierają się drzwi bagażnika w MINI Clubman. Możemy pilotem wystrzelić najpierw prawe drzwi, a potem lewe. Oczywiście możemy to również zrobić przyciskami na klamkach. Tak prezentuje się przestrzeń bagażowa w MINI Clubman. Drzwi już zamykamy ręcznie. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Rodzińskiego 204. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.